Witamy w Toruń Plaza T V. Dziś odwiedził nas wyjątkowy gość, Adrian Miedziński, popularny toruński żużlowiec, który na jakiś czas przeniósł się do Częstochowy, ale jak ostatnio ujawnił klub żużlowy, w kolejnym sezonie będzie ponownie reprezentował Toruń. Cieszymy się, że wracasz do domu. Długo cię nie było, Adrianie.
Byłem i nie było, tak? Bo oczywiście się stąd nie wyprowadziłem, cały czas jestem na miejscu, ale sportowo w klubie żużlowym oczywiście dwa lata mnie nie było, więc wracam, można powiedzieć, na, na stare śmieci do domu.
A powiedz, czy to była trudna decyzja?
Myślę, że trudniejsza była odejść, tak? To była jedna z trudniejszych decyzji w mojej karierze. Wrócić też nie było łatwo, może pod tym względem, że ja się przywiązuję do dobrych ludzi, a, a naprawdę w Częstochowie fajne otoczenie, tworzy ten klimat, fajni działacze, kibice, więc gdzieś tam jakiś sentyment również będzie. Aczkolwiek wiemy, jaka jest sytuacja w Toruniu i, i mam nadzieję, że to wszystko się uda naprawić i szybko wrócimy tam, gdzie powinniśmy być.
Czyli jest coś w Częstochowie, za czym będziesz trochę tęsknił. Sympatia kibiców, atmosfera, okej. Na pewno jest jednak coś, za czym tęskniłeś, wyjeżdżając z Torunia.
Ha, ciężko jest powiedzieć, czy, czy jest coś, yy, nad czym szczególnie tęskniłem. Na pewno byłem na kilku meczach w Toruniu, bo były teraz mecze w piątki, niedzielę, więc nieraz nasze mecze się nie pokrywały i, i byłem na Motoarenie zobaczyć pojedynek toruńskich żużlowców i gdzieś tam wtedy może taki sentyment, taka, taki dreszczyk emocji gdzieś tam przeze mnie przechodził, bo dziwnie się też ogląda zawodnikowi mecz z trybun i, i tym bardziej, jeżeli się startowało tyle lat dla Torunia.
A jak przyjąłeś zmianę nazwy, czy raczej powrót do nazwy Apator?
Ja myślę tak, bo tak naprawdę wszyscy utożsamiają się z, z nazwą Apator i, i cały czas kibice skandując krzyczą Apator, więc ja uważam, że to jest dobry ruch. Miejmy nadzieję, że Apator jako firma przyłączy się do tego i, i wspomoże klub i, i nas i będziemy mogli wspólnie święcić kolejne sukcesy jak, jak za dobrych lat.
Czyli wierzysz, że wrócimy do Ekstraligi?
Jeżeli bym w to nie wierzył, że te zmiany, które są tworzone, idą w dobrym kierunku i, i że jest chęć pójścia w dobrym kierunku, to by mnie po prostu tutaj nie było.
Nie było cię dwa lata. Coś się zmieniło w tym czasie w twoim życiu?
No tutaj akurat może dobrze zadałeś pytanie, bo tak się zastanawiałem, co się zmieniło przez dwa lata. Może troszeczkę kuchnia, tak? Jem mniej mięsa. To, to taka zmiana.
Zostałeś wegetarianinem?
Nie, nie, nie. Ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, tylko w określonych proporcjach odpowiednich. Yy, Ale tak wyszło, że akurat przez te dwa lata spożywam mniej mięsa. Nie, że w ogóle, ale, ale mniej, dużo mniej.
Spora część kibiców czekała na twój powrót. Wierzą, że będziesz jednym z tych, którzy sprawią, że po kolejnym sezonie rzeczywiście wrócimy do Ekstraligi.
Na pewno taka wiara, że, że może to wszystko wrócić do tego, co było kiedyś. Każdy chce, może bardziej chcą przychodzić na mecze, mówią, o teraz będziemy, będziemy chodzić na żużel, bo, bo mamy dla kogo. Więc z takimi opiniami się spotykam. No miło, miło jest to słyszeć, ale tak jak mówię, moim celem jest to, żeby się skupić na, na pracy, którą mamy do wykonania, bo to nie jest łatwe zadanie i, i trzeba awansować w jeden sezon, bo, bo dłuższa, dłuższe przeciąganie tego na pewno nie, nie będzie korzystne.
Okej, dość o robocie. Pogadajmy o tym, jak się teraz relaksujesz, odprężasz, ładujesz baterię.
Spotykam się ze znajomymi, tutaj nad Jezioro Chełmżyńskie można wyskoczyć, lubię różne sporty wodne i kontakt z wodą, więc często, jeżeli jest pogoda, spędzam tam czas. Wiadomo, starówka jest piękna w Toruniu, można wyskoczyć ze znajomymi, gdzieś coś zjeść, chociażby nawet tutaj, gdzie teraz jesteśmy, rozerwać się w jakiejś tam innej aktywności fizycznej, nie tylko motorowej.
I Adrian całkiem nieźle radzi sobie w innych dyscyplinach sportowych niż żużel. W Lucky Star na przykład w Toruń Plaza sprawdzał się w darta i na stole bilardowym. To był całkiem niezły. Na fliperach też wypadł znakomicie. Najbardziej zaskoczył nas jednak na torze. Na torze bowlingowym. Gdyby ćwiczył codziennie, to kto wie, czy po karierze żużlowej nie zdobyłby w tej dyscyplinie paru pucharów. No i miał prawdziwy relaks. Pytanie jeszcze jedno na koniec. Czy jest coś, czego Adrian się obawia przed startem nowego sezonu?
Czego się najbardziej obawiam? To jest ciężkie pytanie. Nie chcę się niczego obawiać. Mieć, chcę mieć takie nastawienie, że, że nie obawiam się niczego i po prostu przechodzimy przez to, co mamy przejść. No, najważniejsze jest zdrowie, tak? Ja uważam, że mamy solidną ekipę i oby się nas nie łapały jakieś dziwne sytuacje losowe, a, a resztę myślę, że, że damy sobie radę, podołamy z resztą.
Słusznie. A czego tobie życzyć?
Szczęścia i zdrowia.
W takim razie tego właśnie tobie życzymy, Adrianie, w nowym sezonie tak ważnym dla naszej toruńskiej drużyny żużlowej. I rzecz jasna, trzymamy kciuki. Teraz jeszcze krótki spacer po centrum handlowo-rozrywkowym Toruń Plaza, najprawdopodobniej jakieś małe zakupy, a i jeszcze zaproszenie.
Do zobaczenia na Motoarenie. Pomóżcie nam przejść ten trudny okres razem. Trzymajcie kciuki.